Jest niedziela, 25 lipca, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska. Czas na losowania. Dodatkowa pensja to marzenie, które może się spełnić dzięki zdrapkom. W zdrapce Mega Pensja do zdobycia są dwie główne wygrane po 550 tysięcy złotych. W tej zdrapce gracz otrzymuje 250 tysięcy złotych od razu, a po 5 tysięcy złotych miesięcznie będzie otrzymywał przez 5 lat. Oprócz głównych wygranych do wydrapania są też inne atrakcyjne wygrane niższych stopni, na przykład 9 po 10 tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 23 300 000 złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto.pl. Za 2 dni kolejne losowanie Lotto. Komu dopisze szczęście, może w nim wygrać nawet 4 miliony złotych. A we wczorajszym losowaniu Lotto Plus w Sierakowicach padła wygrana warta 1 000 000 złotych. Serdecznie gratuluję i trzymam kciuki za kolejnych Lotto milionerów. Miło mi poinformować, że wczoraj w Multi Multi w Łomży padła wygrana warta 250 tysięcy złotych. Trzymam kciuki za kolejną wygraną i zapraszam na dzisiejsze losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 20, 53, 73, 11, 24, 46, 79, 64, 60, 35, 37, 77, 19, 16, 68, 63, 4, 5, 10, 36. Ta liczba jest plusem. A we wczorajszym losowaniu Mini Lotto w Szczecinie, Raciborzu oraz Szczytnie padły 3 wygrane po ponad 111 tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. Wylosowane liczby to 37, 3, 16, 5, 28. Żeby grać o 2 miliony złotych w Superszansie, wystarczy tylko aktywować siedmiocyfrowy numer. Znajdą go Państwo na kuponach wybranych gier Lotto. Aktywacja kosztuje tylko 2 zł, a w drugim dziś losowaniu padły takie oto cyfry. 2, 0, 7, 3, 3, 7, 1. Gratuluję wygranych. Kolejny numer Superszansy poznamy w jutrzejszym popołudniowym studiu Lotto. Kupując los Kaskady mają Państwo aż dwie szanse na zdobycie ćwierć miliona złotych. W tym roku takich wygranych trafiło się już 12, z czego w tym miesiącu dwie. Zapraszam na losowanie Kaskady. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 14, 23, 4, 9, 13, 20, 15, 19, 2, 10, 8, 17. W przyszłym tygodniu w piątek znowu będzie okazja na wielkie pieniądze w Eurojackpot. W puli na wygrane pierwszego stopnia może się znaleźć 260 milionów złotych. A gra się naprawdę prosto, wystarczy tylko wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 z 10. Życzę milionowych wygranych powodzenia. Miło mi poinformować, że we wczorajszym losowaniu Ekstra Pensji w Redzie padła wygrana warta 5000 zł miesięcznie wypłacanych przez 20 lat. Gratuluję Państwu wygranych i zapraszam na dzisiejszą Ekstra Pensję. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie.
Wylosowane zostały liczby 31, 22, 33, 15, 20. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra pensji jest liczba 1. A we wczorajszym losowaniu ekstra premii w Wałbrzychu padła wygrana warta 100 tysięcy złotych wypłacane od ręki. Gratuluję zwycięzcy i zapraszam na losowanie ekstra premii. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Następuje zwolnienie blokad i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 20, 25, 33, 10, 16. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra premii jest liczba 1. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie znajdą też Państwo informacje, jak grać online. Granie przez internet to sama wygoda, można to robić z każdego miejsca w Polsce i o każdej porze. Studio Lotto dobiega końca, ale już teraz zapraszam na jutrzejsze popołudniowe losowania Multi Multi i Kaskady o godzinie 14. Poprowadzi je Conrado Moreno. Dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie i życzę spokojnej nocy. Dobranoc.
Zaszczep się i wygraj powrót do normalności. A możesz wygrać więcej. Weź udział w loterii. Masz 4 szanse na wygraną. Codziennie, co tydzień, co miesiąc i w finale do wygrania samochody, a nawet 1 000 000 złotych. Zaszczep się i wygrywaj.